Jeżeli podoba Ci się to, co słyszysz, nie zapomnij zostawić łapki w górę, zasubskrybować kanału i włączyć powiadomienia, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Daj znać w komentarzu, co myślisz. Każda opinia to kolejna dawka tlenu dla mojego niedotlenionego mózgu. No to lecimy dalej. Kroniki udaru, 4 marca 2021. No i proszę Państwa, wyszło na to, że to wszystko, co widziałem, co przeżyłem. Urszula, pielęgniarki, obsrane pampersy i demoniczne wizje to tylko efekt mojego wyobrażenia. Wcale nie było wielkiej miłości. Nikt nie podawał mi kawki i nie klepał po plecach. Byłem sam. Uwięziony we własnej głowie, w świecie, którego nikt oprócz mnie nie widział. To trochę jak obudzić się po latach w pokoju bez okien, gdzie jedyną rzeczą, która zmienia się przez cały ten czas, jest smród przeszłości. Ale zanim do tego doszło, musieli mnie obudzić. I tu zaczęła się prawdziwa jazda. Pierwsza próba wybudzenia była spektakularnym pokazem, jak nie wybudza się ze śpiączki. Lekarz, który miał w sobie tyle empatii, co brukowana ulica, stwierdził, że nie ma co się bawić w ceregiele. Wystarczyło kilka brutalnych szturchnięć, pociągnięcie za ramię, a potem po prostu się zaczęło. Moje ciało zaczęło się wyginać jak marionetka, której sznurki porwał tajfun. Wszystko mną telepało. Ręce i nogi latały we wszystkie strony. Kable zaczęły się urywać jeden po drugim, jakbym odpalał fajerwerki w Sylwestra. Tak, proszę Państwa, to była padaczka. Z oddali słyszałem krzyki, lekarze, pielęgniarki, alarmy, trzask sprzętu. Słowa do mnie nie docierały, tylko dźwięki, chaotyczna kakofonia szpitalnego zgiełku. Wtedy poczułem, jak wbija się we mnie coś ostrego. Zastrzyk. Silny, jakby ktoś postanowił potraktować mnie środkiem do usypiania słoni. Wszystko zaczęło cichnąć. Świat zaczął się rozpuszczać. Ciało przestało mnie słuchać. Wszystko odpływało w mrok. A potem cisza.
Nie miałem pojęcia, ile to trwało. Sekundy? Minuty? Lata? Otworzyłem oczy i nagle byłem gdzieś indziej. Las, wysokie drzewa. Z ich gałęzi zwisały pąki kwiatów, jakby ktoś rozrzucił tam konfetti z winogron, które urosły w pobliżu elektrowni atomowej. Ale to nie było normalne miejsce. Tutaj nic nie było normalne. Przechodziłem przez ten świat miesiącami, a może tylko chwilę. Czas płynął tu inaczej. Raz było lato, raz zima, a potem nagle jesień i znów lato. Potwory, które kiedyś czaiły się w mroku, teraz stały się codziennością. Czasem mnie ignorowały, czasem śledziły, jakby czekały, aż popełnię jakiś błąd. A potem coś się zmieniło. Nie wiem co. Może po prostu uznali, że mam już dość. Może system szpitalny uznał, że leki wystarczająco się rozpuściły w moim krwiobiegu. Bo nagle otworzyłem oczy. Wszystko było jasne, zbyt jasne. Jakby ktoś podkręcił kontrast świata do maksimum. Rozejrzałem się. Szpital. Ciała nie czułem, jakby było obce, jakbym zostawił gdzieś swoją prawdziwą formę i dostałem jakieś zastępcze mięso. Spojrzałem na sufit, na swoje ręce. Czy ja już zgniłem? A może właśnie teraz zaczynam? Ale to nie był jeszcze koniec. Gdy spojrzałem w stronę okna, zamiast szpitalnego widoku zobaczyłem ogromną, nieskończoną pustkę, w której unosiły się pływające wyspy, złote drzewa i wielkie, błyszczące oczy obserwujące mnie z oddali. Ściany były zrobione z żywego, pulsującego mięsa, a w ich zakamarkach czaiły się twarze. Znajome i nieznajome. Uśmiechające się, drwiące, czasem krzyczące i bezgłośne. A pomiędzy tym wszystkim, jakby to była zupełnie normalna sytuacja, lekarze i pielęgniarki przechadzali się, jakby nic się nie zmieniło. Ich cienie nie pasowały do ich ciał, a czasem ich głowy obracały się w sposób, który nie miał prawa istnieć. Nie wiedziałem, czy to jeszcze sen, czy to już rzeczywistość. Ale jedno było pewne. Cokolwiek to było, nie zapowiadało nic dobrego.